Dzień dobry, nazywam się Iga Gawinecka i jestem starszą specjalistką działu prawnego Kancelarii Mentzen. W dzisiejszym nagraniu chciałabym przedstawić 10 kluczowych punktów, które są istotne z punktu widzenia założenia i funkcjonowania fundacji rodzinnej. Jeżeli więc zastanawiacie się Państwo nad tym, czy założyć fundację rodzinną, ewentualnie nie znacie bliżej tej instytucji, myślę, że warto rozpocząć od dzisiejszego nagrania, które będzie taką pigułką dotyczącą fundacji rodzinnej. Zatem zaczynamy. Pierwsza kwestia, czyli po co tworzy się fundację rodzinną. Przede wszystkim ma ona służyć zapewnieniu sukcesji w perspektywie dalszych pokoleń. Dzięki niej możemy zapewnić bezpieczeństwo naszym członkom rodziny, umożliwić im zarządzanie zgromadzonym przez nas majątkiem i korzystanie z niego. Co jednak istotne, głównym motywem tworzenia fundacji rodzinnej nie powinna być kwestia prowadzenia działalności gospodarczej. Ustawodawca przewidział jednak pewne obszary, w ramach których taka fundacja rodzinna może działać. I tak wśród nich wymienić można na przykład dopuszczalność prowadzenia działalności gospodarczej w ramach wynajmu, dzierżawy czy korzystania z mienia na podstawie innych tytułów prawnych, przystępowanie do spółek prawa handlowego czy spółdzielni, ale także na przykład możliwość zbywania mienia pod warunkiem, że nie zostało ono wniesione do fundacji rodzinnej po to, aby je zbywać dalej. Jeżeli zdecydujemy się na to, żeby nasza fundacja rodzinna prowadziła działalność gospodarczą, która nie została wprost wymieniona w ustawie, to będziemy się musieli liczyć z takim karnym podatkiem, który będzie na nas nałożony. Powstanie wówczas obowiązek zapłaty podatku dochodowego od osób prawnych w stawce 25%. Kwestia druga, czyli wiodące role w fundacji rodzinnej. I tutaj skoncentrujemy się przede wszystkim na beneficjentach i na fundatorze. Bez nich fundacji rodzinnej nie założymy. Chociaż tutaj istotna informacja, ponieważ tak naprawdę zarówno beneficjentem, jak i fundatorem może być ta sama osoba. Ale zacznijmy od początku. Kim jest fundator? Fundator to osoba fizyczna, która na samym starcie będzie decydowała o tym, jak będzie funkcjonowała fundacja rodzinna oraz będzie także podejmowała decyzje co do tego, jak będą przyznawane świadczenia beneficjentom. Jeśli chodzi o beneficjentów, to mogą nimi być zarówno osoby fizyczne, jak i organizacje pozarządowe, które prowadzą działalność pożytku publicznego. Kolejna kwestia, czyli jakie dokumenty są konieczne do utworzenia fundacji rodzinnej. I tutaj musimy wskazać przede wszystkim na, po pierwsze, oświadczeniu fundatora o utworzeniu fundacji rodzinnej. Takie oświadczenie może być zawarte zarówno w testamencie, jak i w akcie założycielskim. Tutaj natomiast ważna uwaga, że wymagane jest zachowanie formy aktu notarialnego. Kolejnym dokumentem jest statut, czyli podstawa funkcjonowania naszej fundacji rodzinnej. Niestety i w tym wypadku konieczna będzie wizyta u notariusza. Na całe szczęście zarówno to oświadczenie, jak i statut może być podjęte podczas jednej wizyty u notariusza, zatem nie będzie konieczności fatygowania się do niego kilkukrotnie. Kolejny dokument to spis mienia, czyli już na samym starcie musimy wskazać dokładnie, jakie mienie będziemy wnosili do naszej fundacji rodzinnej.
Fundusz założycielski. Na start fundusz założycielski fundacji rodzinnej, podobnie jak na przykład w przypadku spółki akcyjnej, wynosi 100 tysięcy złotych. To oznacza, że na samym starcie musimy takie środki zgromadzić, żeby w ogóle wystartować z fundacją rodzinną. Co istotne, możemy ten fundusz założycielski pokrywać gotówką, jak i wkładem niepieniężnym, czyli możemy zdecydować, że wniesiemy do naszej fundacji rodzinnej na przykład nieruchomość albo ruchomość. Kolejna istotna kwestia to organy w fundacji rodzinnej. I tutaj dobra informacja dla tych z Państwa, którym znana jest struktura spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Intuicyjnie będziecie Państwo w stanie określić, czym konkretne organy fundacji rodzinnej się zajmują, a to dlatego, że w fundacji rodzinnej funkcjonuje po pierwsze zarząd. Zarząd przede wszystkim prowadzi sprawy fundacji rodzinnej, jak i reprezentuje ją na zewnątrz. Drugim organem jest zgromadzenie beneficjentów. Jak sama nazwa wskazuje, w skład tego organu będą wchodzili wskazani przez nas w statucie beneficjenci. Zadania takiego zgromadzenia beneficjentów to m.in. zatwierdzenie sprawozdania finansowego, czy na przykład udzielenie absolutorium zarządowi. Kolejnym organem, który co do zasady jest fakultatywny, jest Rada Nadzorcza. Warto jednak zaznaczyć, że jeśli chodzi o Radę Nadzorczą, to staje się to obowiązkiem, żeby powołać ten organ w momencie, kiedy nasze grono beneficjentów przekracza 25 osób. Wskazywałam Państwu na to, że jednym z zadań zgromadzenia beneficjentów jest zatwierdzanie sprawozdania finansowego. Zatem skupmy się na kwestiach księgowych, ponieważ Fundacja Rodzinna ma obowiązek prowadzenia pełnych ksiąg rachunkowych. To wiąże się więc z koniecznością doliczenia do kosztów prowadzenia fundacji rodzinnej kosztów związanych z prowadzeniem księgowości, ponieważ będzie to nieco trudniejsze zadanie. A skoro już przy kosztach prowadzenia fundacji rodzinnej jesteśmy, to nie sposób pominąć ustawowego obowiązku związanego z audytem działalności fundacji rodzinnej, który mamy obowiązek przeprowadzać. Jeśli chodzi o ten audyt, to przeprowadza go jakaś firma audytorska lub zespół audytorów, który obowiązek ma wyznaczyć zgromadzenie beneficjentów. Jeśli chodzi o ten audyt, on nie ma charakteru wyłącznie badania kwestii związanych z prowadzeniem księgowości. Ma on szerszy wymiar. Chodzi tutaj m.in. o kwestie zaciągania zobowiązań, w tym zobowiązań publicznoprawnych, no i weryfikację kwestii związanych z tak naprawdę prowadzeniem tej fundacji rodzinnej w sposób zgodny z dokumentami, które zostały sporządzone w celu jej utworzenia. W skład takiego zespołu audytorów wchodzą m.in. biegli rewidenci, doradcy podatkowi, radcy prawni lub adwokaci, przy czym bardzo istotna informacja, że ustawa wskazuje wprost na pewne wymogi, które muszą spełniać takie osoby. I tak nie mogą być to osoby, które czynnie są związane z naszą fundacją rodzinną i podejmowały lub podejmują jakieś decyzje, które są istotne z punktu widzenia jej prowadzenia. Nie mogą być też osoby, które świadczą usługi doradcze na rzecz takiej fundacji rodzinnej, w związku z tym należy tą kwestię wziąć pod uwagę, zwłaszcza że taki audyt musi się odbywać cyklicznie.
Ustawa wprost wskazuje na obowiązek przeprowadzania go co najmniej raz na 4 lata, ale tutaj bardzo istotna uwaga, ponieważ jeżeli zgodnie z przepisami sprawozdanie finansowe fundacji rodzinnej musi być badane przez biegłego rewidenta, to i w takich terminach powinien być przeprowadzany taki audyt, w związku z czym możliwe jest, że będziemy mieli obowiązek przeprowadzania takiego audytu nawet raz w roku. Wspominałam Państwu, że fundacja rodzinna to instytucja służąca do zapewnienia sukcesji w perspektywie dalszych pokoleń. I tak właśnie jest. Dla przykładu możemy wnieść do fundacji rodzinnej udziały czy akcje naszej spółki i zdecydować o tym, kto będzie prowadził biznes przez dalsze lata. Co więcej, zmodyfikowane są też zasady dotyczące wypłaty zachowku. Obliczając zachowek, nie będziemy wliczać do spadku funduszu założycielskiego, który został wniesiony przed więcej niż 10 laty, licząc wstecz od daty śmierci spadkodawcy. Możliwe jest także rozłożenie terminu płatności zachowku na raty, czy odroczenie terminu jego płatności. Czas na podatki w fundacji rodzinnej. Wniesienie mienia do fundacji rodzinnej jest neutralne podatkowo i to zarówno dla fundatora, jak i dla samej fundacji rodzinnej. Co się dzieje jednak w sytuacji, kiedy dochodzi do wypłaty świadczeń na rzecz naszych beneficjentów? Wszystko zależy od tego, kim jest beneficjent. Jeżeli należy on do tak zwanej zerowej grupy, a więc na przykład jest naszym dzieckiem, jest rodzicem, małżonkiem, to w takiej sytuacji nie powstanie obowiązek zapłaty podatku dochodowego. Jeśli natomiast beneficjent należy do pierwszej grupy, a więc jest na przykład teściem, teściową, zięciem bądź synową fundatora, to powstanie obowiązek zapłaty 10% PIT. Jeśli natomiast są to osoby, które nie należą ani do zerowej, ani do pierwszej grupy, to wówczas powstanie obowiązek zapłaty 15% PIT. Jeśli chodzi natomiast o obowiązek na gruncie podatku dochodowego od osób prawnych, fundacja rodzinna jest zobowiązana do zapłaty 15% podatku. Co jednak istotne, ten obowiązek podatkowy jest odroczony do momentu dystrybucji zysku. I to może nam się kojarzyć, i zresztą słusznie, z mechanizmem estońskiego CIT-u. I ostatnia kwestia, czyli osobowość prawna fundacji rodzinnej. Wraz z chwilą wpisu do rejestru fundacja rodzinna nabywa osobowość prawną. To oznacza, że ona może być podmiotem praw i obowiązków i może być stroną czynności cywilnoprawnych. Ponieważ ten czas na wpis fundacji rodzinnej do rejestru może się nieco przedłużyć, to przewiduje się taki okres przejściowy, dzięki któremu nasza fundacja rodzinna może działać jeszcze zanim zostanie wpisana do odpowiedniego rejestru. Mowa o tym, że po podjęciu w formie aktu notarialnego statutu nasza fundacja rodzinna zyskuje status fundacji rodzinnej w organizacji. Staje się więc ułomną osobą prawną, dla której możemy wystąpić o nadanie odrębnego NIP-u i REGON-u. Nasza fundacja rodzinna może być więc stroną zawieranych umów, może pozywać i może być pozywana.
I to było 10 istotnych kwestii w pigułce, które warto na start wiedzieć o fundacji rodzinnej. Oczywiście tematyka dotycząca fundacji rodzinnej i w zakresie prawnym, i w zakresie podatkowym jest znacznie szersza. Natomiast myślę, że na start, jeżeli do tej pory nie mieliście Państwo okazji bliżej zapoznać się z tą instytucją prawną, to są to takie kwestie, które warto znać, absolutne podstawy podstaw. Jeżeli jednak mielibyście Państwo jakiekolwiek pytania lub wątpliwości, to zapraszamy oczywiście do kontaktu.